Ja nie jestem zupełnie zaskoczony wypowiedziami pani posłanki Bryłki, tak jak nie jestem zaskoczony e, wypowiedziami pana Brauna w Europarlamencie czy pani Zajączkowskiej-Hernik. Oni wszyscy ręka w rękę z A F D, z różnymi narodowcami, nacjonalistami, antyeuropejczykami składają pośrednio albo bezpośrednio hołdy lenne Putinowi. Jak się słucha tego, co oni mówią w Europarlamencie, no to mówią tak, no szczególnie Zajączkowska, to nie jest nasza wojna, Ukraińcy nas mordują, Ukraińcy chcą nam wysadzać koleje, trzeba prowadzić jakiś, jakąś normal, jakiś normalny dialog z Rosją. No błagam, no jak, jak ja słyszę tego typu wypowiedzi, no to przecież nóż się otwiera w kieszeni. Jak można, jak można dzisiaj szukać sojusznika w, na Węgrzech, zamiast w tych trudnych czasach wzmacniać nasze, nasze relacje i naszą współpracę z, z Zachodem. To jest wybór, panie redaktor, pomiędzy orientowaniem się na wschód i orientowaniem się na zachód. I polska skrajna prawica, także ta obecna w Europarlamencie, wybrała jeden kierunek, kierunek wschodni.